Przechodzimy do oddychania beztlenowego. Teraz zastanowimy się nad jego przebiegiem. Troszeczkę teorii i nazewnictwa na początek. Organizmy oddychające w sposób tlenowy nazywamy aerobami, a te, które oddychają beztlenowo, anaerobami. No i teraz mm, każdy z tych aerobów lub anaerobów może być obligatoryjny albo fakultatywny. Słowo obligatoryjny możesz sobie skojarzyć ze słowem obowiązkowy, a fakultatywny ze słowem dodatkowy. Nadprogramowy na przykład. Na studiach czy często w niektórych szkołach średnich są tak zwane fakultety, czyli zajęcia dodatkowe, zajęcia jakiegoś koła i tak dalej. No i sobie rozpatrzmy. Jeśli mamy tlenowca, czyli aeroba obligatoryjnego, to oznacza, że on umie oddychać tylko w sposób tlenowy. A jeśli jest to aerob fakultatywny, to on preferuje oddychanie w sposób tlenowy, ale może oddychać również beztlenowo. I mamy anaeroby, ale tutaj ta obligatoryjność i fakultatywność znaczy troszeczkę coś innego. Więc beztlenowiec obligatoryjny oznacza, że tlen jest dla niego całkowicie śmiertelny. Jeśli pojawi się gdzieś tlen, to ten tlen po prostu uszkodzi jego komórkę, doprowadzi do śmierci. Wiele bakterii jest takimi tlenowcami, przepraszam, beztlenowcami obligatoryjnymi. I mamy anaeroby fakultatywne. I to są komórki, które oddychają beztlenowo, ale w warunkach tlenowych mogą istnieć i nic im się nie dzieje, nie wykorzystują tego tlenu, ani ten tlen ich nie uszkadza. I dobra. I teraz przechodzimy do tego, w jaki sposób te anaeroby mogą oddychać. Wiadomo, że beztlenowo, ale tych sposobów oddychania beztlenowego jest kilka. W zależności od tego, co jest tym ostatecznym akceptorem protonów i elektronów. Możemy mieć denitryfikację, kiedy tym ostatecznym akceptorem jest związek nieorganiczny posiadający azot, albo różnego typu fermentację, kiedy jest to związek organiczny. No i jaki jest to typ fermentacji, zależy od tego, jaki dokładnie jest to związek organiczny. Każde oddychanie beztlenowe składa się z dwóch etapów. Pierwszym etapem jest glikoliza, a drugim etapem jest tak zwana regeneracja N A D plus. Bo jak sobie zaznaczyliśmy na początku, w czasie glikolizy N A D plus przechodzi w N A D H i to N A D H nie ulega regeneracji, nie ulega ponownemu przejściu w N A D plus. Więc w pewnym momencie te N A D plusy w takiej komórce oddychającej beztlenowo by się zużyły. A komórka nie może do tego dopuścić, ponieważ glikoliza jest jedynym etapem, dzięki któremu uzyskuje A T P. Dlatego cały ten drugi etap oddychania beztlenowego powstał w komórkach tylko po to, żeby odzyskiwać N A D plus i z powrotem to N A D plus kierować do glikolizy.
I te różne formy oddychania beztlenowego będą się różnić tylko i wyłącznie tym procesem regeneracji N A D plus. No i zobacz, jak to wszystko się ładnie zazębia. Jeśli N A D H posiada po prostu elektrony i protony i musi je gdzieś oddać, żeby stać się znowu tym N A D plusem kierowanym do glikolizy, to będzie je oddawać właśnie do tej cząsteczki, która ma być tym ostatecznym akceptorem protonów i elektronów, od której będzie pochodzić nazwa całej tej reakcji. I jak to wygląda? Zaczynamy może od denitryfikacji. W denitryfikacji ta druga przemiana będzie się opierać o przemianę soli azotowej lub azotynowej do amoniaku lub azotu dwucząsteczkowego, więc to właśnie amoniak lub ten azot będzie ostatecznym akceptorem protonów i elektronów z N A D H. W fermentacji mlekowej pirogronian w drugim etapie jest przekształcany na kwas mlekowy, czyli mleczan, i to właśnie ta reakcja będzie służyć odtworzeniu N A D, N A D plus z N A D H, więc kwas mlekowy będzie przyjmował te elektrony i protony z N A D H. Najbardziej skomplikowaną spośród tego wszystkiego jest fermentacja alkoholowa, bo ona ma troszeczkę bardziej złożony ten drugi etap. Na początku pirogronian przechodzi w aldehyd octowy. W czasie tej reakcji wytwarza się dwutlenek węgla, a później aldehyd octowy przechodzi w alkohol etylowy, czyli inaczej etanol, i w czasie tej przemiany właśnie etanol zbiera te protony i elektrony z N A D H. On jest tym ostatecznym akceptorem. Dlaczego to powstawanie dwutlenku węgla jest tutaj istotne? Bo są takie zadania maturalne, które proszą w swoim poleceniu o rozpoznanie, mm, jaki typ oddychania beztlenowego został przedstawiony na schemacie. Wiadomo, jest to schemat jakiś uproszczony ze szczątkowymi informacjami, który mm, właśnie przykładowo będzie zawierał gdzieś tam strzałeczkę pokazującą, że powstaje dwutlenek węgla. I to jest najczęściej ta informacja, która pozwala nam rozpoznać oddychanie beztlenowe na drodze fermentacji alkoholowej. Także bądź wrażliwy na tą obecność dwutlenku węgla lub nie, bo wiele zadań maturalnych opiera się o ten szczegół. Ale teraz zastanówmy się nad tym, jest to w zasadzie zapisane na tym slajdzie, jakie organizmy będą oddychać w ten sposób. Denitryfikację będą przeprowadzać różnego typu bakterie. Natomiast jeśli chodzi o fermentację alkoholową, to już raczej nie bakterie, a grzyby. Konkretnie drożdże będą oddychać w ten sposób.
Fermentacja mlekowa, ona będzie zachodzić nawet w organizmie człowieka. I dwa przykłady, które musimy znać, to jest fermentacja mlekowa przeprowadzana przez komórki mięśniowe, kiedy w wyniku wysiłku e, organizm nie jest w stanie na bieżąco dostarczać do nich tlenu, albo oddychanie erytrocytów, które nie posiadają mitochondriów, nie posiadają jąder, transportują tlen, więc żeby nie zużywać tego tlenu, który transportują, same oddychają poprzez fermentację mlekową.